Siemano, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejne nagrody za fut Champions na Team of the Season Serie A oraz trzy piki z ikoną dziewięćdziesiąt plus. Sporo kontentu dzisiaj, ale jeszcze więcej będzie na sobotnim streamie o godzinie dziesiątej trzydzieści, gdzie będzie największy opening w tym sezonie. Oczywiście na Team of the Season Ultimate, grubo ponad sto player picków osiemdziesiąt plus, paczka za trzydziesty poziom, trzydzieści razy osiemdziesiąt cztery plus i wiele, wiele więcej. Link w opisie do mojego Twitcha, zapraszam serdecznie. Łapeczka w górę mile widziana, jeżeli się spodoba, subskrybujcie kanał, no i lecimy do odcinka. Według moich obliczeń powinny być statystyki, no i teraz zobaczmy. Okej. Fizyczność osiemdziesiąt siedem, tu nie będzie chyba nic dobrego, no to nie jest ani Nazario. Chyba, no nie wiem, w sumie, no nie, no jakaś defensywna karta. Witam. Ej, tu Cafu, ty już wiesz, że to z Litmanen? Nie no. Dribbling, nie wiem, to jest za dobry dribbling na, na Pujola i za słaby chyba na Litmanena. Podanie, jakiś taki pomocnik, pomocnik typu Dureń. Lampard, Lampard, coś takiego? Coman. Dało się gorzej, czy się nie dało gorzej generalnie? Pierwszego pika odsłaniamy. osiemdziesiąt sześć podań. Cuadrado. No to, to tak szczerze było, było widać, że to nie będzie nic dobrego. Ty, ale hit, jak to odsłonić teraz? A, okej, Szczęsny. Dobra, ostatni player pick. Bremer. Dobrze, ta paczka jeszcze jest. Dobra, i ostatni piczek. siedemdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt. Bremer znowu, drugi pik. Tonali, no dobra, no dobra. I ostatni pik. To jest ostatnia szansa. Ja pierdzielę. Tonali, dobra, okej. No to tak się prezentują piki. No sami ocencie, jak to wygląda. E, szczerze, takie piki powinny być za czternaście zwycięstw. Nie rozumiem tego, jak ktoś może trafiać lepiej za tyle winów. Dobra, duża paczka rzadkich zawodników. Zobaczymy, może coś tu będzie. Bez totsa, ojojoj, słabiutko. Otwieramy. Dobra, paczka poszła, paczka poszła. Niech się dzieje, co chce. Skipuję tą paczkę. Dobra, otworzyłem ją, czy nie? Dobra, otworzyła się. Dobra, co my tu mamy? dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. Możecie obstawiać, co tutaj widzicie. Okej, defensywa jest top of the top. Bremer. Ej, ej, nie jest źle chyba, bo to jest trzecia karta. Dobra, idziemy z kolejnym. Bramkarz, tu jest bramkarz. Okej. Szczęsny. Ej, to jest dobra paczka chyba. Proszę. Będzie coś wyższego, no nie? Bo już nie ma żadnej dziewięć trójki. Czy jest jakaś jeszcze dziewięć trójka? Okej, dziewięć dwa, dziewięćdziesiąt dziewięć wytrzymałości. Defensywna karta. Bareja! Okej! Okej! Jest dobrze, mogło być naprawdę dużo gorzej. Nie wiem, ile Bareja kosztuje, ale jest fajnie. To nie jest Di Maria, tylko jest Barella. No i powiem wam szczerze, poczekajcie, zobaczymy, jaka scena Barelli, ale... No nie, no widzowie, pięćset tysięcy monet oddało. Jedna z trzech ikon Prime, Toty, urodzinowe lub Trophy Titan. Drugiego takiego pika otwieramy, no w pierwszym nie było najlepiej, bo był Kuman. Okej, osiemdziesiąt siedem fizyczności, no nie wygląda to za dobrze, bo ani jakiś topowy obrońca, ani chyba topowy napastnik. Defensywna karta bardziej, no jest to... Nie, naprawdę? Dobra, nieważne, idź mi stąd. Nie, no to już jest gówno, no to już jest totalny... Nie. Ostatni pik, ostatni pik, jest ostatnia szansa. Siema. Witam serdecznie.
Dobra, można się rozejść. To jest najważniejsze konto, jeżeli chodzi o pika z ikoną. Tu jak coś wypadnie, to będzie świetnie. Co z ikony? Dwa razy trafiłem na razie na dwa piki. Dwa razy najlepszy był Kuman dziewięćdziesiąt dwa, chyba urodzinowy, czy jaki tam by nie był. Słaby na pewno jest. Dobra, włączam moją magiczną tu graficzkę. Otwieramy pika. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, widzowie. Lecimy z pierwszym pikiem. osiem sześć fizyczności. Eee, dribbling taki se. Fernando Hierro, Raul. No, okej. Shooting, jakiś drewniany napastnik to jest co? No stoiczko. Dobra, lecimy z drugą kartą. Nie, no tu się nie da, z tych ikon nic nie leci po prostu. Okej, dziewięćdziesiąt osiem, jakiś wytrzymały facet. Defensywna znowu karta. Ale niezły dribbling nawet, podanie jest git. Lam. I ostatnia karta. Dobra, koniec. No już widziałem po statystykach, że to jest... O!
O, patrz, jest.
Jedziemy! Dobra!
Dobra, najpierw piki, co?
Pierwsze, pierwsze konto u widza z nagrodami.
Wiza.
<laughs> Dawaj, no.
Andrzej.
Okej, nie najgorzej, nie najgorzej. Jest, jest, jest dobry start nawet. O, dobre!
Adrian.
Rabio!
Adrian, Adrian.
Klasa!
No już dałem.
Dobra, okej, dziewięćdziesiąt siedem wytrzymałości. Dobra, ofensywna jakaś karta. Dribbling, nie, to będzie... Dobra, strefeza, to było, prze... to było pewne, że on będzie.
To było on, to był po prostu on.
Dobra, dawaj jeszcze druga, no dawaj druga.
Ju, już zasłoniłeś? Jest druga włączona.
Tak, tak nie, ja, ja wszystko, ja, ja reaguję bardzo szybko na takie rzeczy. dziewięćdziesiąt dwa fizyka, dziewięćdziesiąt obrona jakaś defensywna. To nie jest nic topowego.
Tak, dobrze myślisz. Jak to nie? Nie no nie.
Topowego? Tonali, ej, nie jest źle, ej, Tonali jesteś warty chyba. Jako druga karta, dobra, da, dawaj, o, serio?
No trzydzieści tysięcy. <laughs> No.
trzydzieści jest warty? Ale gówno, dobra, dawaj, dawaj ostatnią, dawaj ostatnią.
Już drugi raz go trafiam. No i już jest włączona.
Proszę, Szczęsny, coś że Szczęsny będzie.
Nie jest jeszcze raz, od razu mówię.
Okej, dobra, to jest dobrze.
Hmm?
Eee, dziewięć pięć fizyki. Nie! Nie, byś, jak zobaczyłem osiem trzy wytrzymałości, byłem pewny, że to Kvaratskhelia, ale jest Smalling. Ej, dobra, Smalling jest warty ile? Ponad dwieście, tak? To by była fizyka za duża, żeby to był Kwara. Kurde, ja się podjarałem. Dobra, lecimy z pierwszym player pickiem.
Publicznie.
Drugi piczek. Nie, no Lamela, stary.
Ty, ja gdzieś to widziałem.
<laughs> Nie, stary. Nie, to on też został Robieta. Rabieta, Rabiota. Dobra.
Będzie Modric w ostatnim?
Niestety nie, Melniak ponownie bierzemy Vlahovicia. Oj, tragiczne, powiem szczerze, najgorsze piki te złote, jakie miałem na razie. Przez wszystkie chyba ligi weekendowe, zawsze jakieś osiem ósemki leciały. Od którego zaczynamy? Co my tu mamy? Oj, chyba słabo. Och, Kim, tylko nie Kim. Kurde, nie widzę statystyk do końca przez czat, ale chyba coś słabego. Di Lorenzo, no tak, to nie, to nie mogło mieć nic dobrego. Dobra, ostatnie dwa piki. Dobra, weźmy teraz pierwszego. dziewięć dwa podań, no raczej nic dobrego. dziewięćdziesiąt strzałów. Di Maria, dobra, dobra, spoko. Ostatni pik, proszę, proszę, coś kosmicznego. Bramka, nie, Wojtyła. Skubaniec. Na której, na której pozycji są najlepsze według ciebie?
To na którym jest?
Ja miałem na trzeciej.
O kurde, osiemdziesiąt pięć strzałów, dziewięćdziesiąt obrony, dziewięćdziesiąt dwa fizyki. Nie wygląda najgorzej. No ale to Tonali, drugi. Po kolei sobie pojedziemy. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt pięć fizyczności. Smalling, no dobra, nie najgorzej, nie najgorzej, ale Smallinga mam chyba. osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć.
No, ale kiepsko. Nie, że...
Strefę. Ostatnia szansa, widzowie, na coś konkretnego. Dobra, tu nie mogło być nic dobrego. Jak zobaczyłem, że jest Smalling, to Smalling raczej najlepszy będzie, nie? E, dobra, bierzemy Smallinga.
Nie najlepsze.
Smallinga mam chyba niebieskiego, tak? Ale ten Di Maria... Spoko, spoko, nie, nie jest aż tak bardzo tragicznie. Dobra, lecimy z paczką. Bo w tej paczce coś może być dobrego, na razie tak, no na dwie paczki poleciał mi raz Dybala wymienny, raz poleciał mi Barella niewymienny, także naprawdę y, bardzo, bardzo dobrze było. Więc zobaczymy, paczka wszystkich zawodników leci. Mm, będzie jakiś tots w ogóle? Ujo, ikona! Ikona, pierwsza raz ikonę trafiłem chyba! Pierwsza raz trafiłem ikonę, no pewnie ta ikona jest warta dwadzieścia tysięcy, ale pierwsza ikona w FIFA dwadzieścia trzy.
Kin?
Co?
Nie. Drogba.
Didier. Didier, ile wart jest Didier? Ej!
A W K S był dobrą.
Ej, nie jest źle!
Lewej Randa.
Gitara! Pozdro, pozdro YouTube.
Jeszcze ten, gość.
Nie, no to będzie na YouTubie, no kurde, nice. Topowo, ej, tak szczerze, ma, mi, wydaje mi się, widzowie, że tutaj już więcej zarobiliśmy niż, niż w tej paczce z tocami, także trzeba doceniać to, co się wydarzyło, bo wydarzyło się naprawdę sporo.
Crazy.
Dobra, tu bramkarz to skipniemy, bo to bez totsa nic. Dobra, ostatnia paczka Ultimate.
<laughs> Poważny skan.
Uj! A, widzowie, czy jesteście gotowi na paczkę z trzema tocami? Statystyki ostatniego: dziewięćdziesiąt sześć siły, osiemdziesiąt pięć fizyczności. Wydaje mi się, że to nie jest jakoś tragicznie. Karta, karta defensywna. Kim Min, o kurde, dobra.
Jaki on ma overall?
osiemdziesiąt dziewięć, dobra, druga karta.
A, to słaby, no.
Ojejku, ojejku, to nie jest, to nie, to Szczęsny będzie pierwszy chyba. Tonali, to jest chyba Tonali. Tak, to jest Tonali, Boże, to jest ten zestaw, to jest ten zestaw, widzowie. I teraz jeżeli będą wykopy, to jest koniec. No i są, i są wykopy.
<laughs>
Mówiłem wam, że tamta paczka będzie lepsza z tym Drogbą. Proszę się rozejść, proszę się rozejść.
Crazy.
Koniec, koniec nagród.
Dzięki za oglądanie, na razie.